16 czerwca o godzinie 11:30 z placu Matejki w Krakowie ruszy kolejny Marsz dla Życia i Rodziny. Marsz, w którym będą uczestniczyć wszyscy, którym drogie są ideały życia rodzinnego i obrony prawa naturalnego. Będzie wiele osób znanych i lubianych. Będą ci, z którymi chcecie się spotykać i dyskutować. A zatem pójdźmy tego dnia razem i dajmy wyraz naszym poglądom. Pokażmy, że nie godzimy się na to, aby nasze poglądy, aby nasze środowiska były opiłowywane, jak stwierdził jeden z polityków rządzącej dziś kasty. Zapraszam.
Oto ten moment. Dajmy zdecydowaną i liczną odpowiedź wrogom życia i rodziny. Zapraszamy na wielką manifestację poparcia dla podstaw naszej cywilizacji. Tegoroczny Marsz dla Życia i Rodziny w Krakowie będzie wyjątkowy. Oczy świata zwracają się bowiem na Polskę, w której znów rozgrywa się bitwa o życie setek tysięcy dzieci. Wykorzystajmy to w dobrym celu.